Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim materiale na moim kanale YouTube odnośnie unboxingu. Witam, witam, witam i zapraszam, proszę Państwa, na kolejną przygodę oraz na powtórkę z rozrywki. Przedstawiam dla Was album Rammstein Völkerball Limited Edition. Proszę Państwa, pewne wyjaśnienia. Nagrywam dla Was jeszcze raz taki film, dlatego że po oglądnięciu swojego materiału, który wstawiłem dla Was właśnie z tej limitowanej edycji jakiś tydzień temu, byłem strasznie niezadowolony, dlatego że podczas nagrywania cały czas słyszałem jakieś mm, szeleszczenia, jakieś pęknięcia, jakieś tarcia, tego typu rzeczy. Powiem Wam szczerze, że nawet nie potrafię tego wyjaśnić, bo nigdy mi się praktycznie tak nie zdarzało. A kolejny powód, jaki mm, nagrywam jeszcze raz ten film, to nagrywam go dlatego, że strasznie yy, przykro mi się zrobiło, że taki ważny materiał, taka dorąbana edycja, a dzieją się takie dziwne rzeczy na tym filmie. Także nagrywam jeszcze raz ten materiał. W sumie mam nadzieję, że kto lubi moje filmy właśnie z unboxinga, z Rammsteina, to jemu to chyba nawet na rękę, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja się tam osobiście cieszę, że to nagrywam jeszcze raz, dlatego że ten album jest naprawdę dla mnie bardzo, bardzo ważny w mojej kolekcji, tak samo jak film na moim kanale YouTube. Jeżeli materiał Wam się spodobał, możecie też go zawsze udostępnić swoim znajomym. Dobra, zapraszam do oglądania, koniec gadania. Mam nadzieję, że tutaj wyjaśniłem pewne kwestie. No i proszę Państwa, przedstawiam dla Was Rammstein Limited Edition. Proszę Państwa, jest to naprawdę gruba półka Völkerballa. A ja jeszcze chciałbym zaznaczyć, że na moim kanale zostały już poświęcone w sumie trzy filmy odnośnie tematu Völkerballa. Ten będzie już czwarty w sumie. No ale mianowicie, ja jakiś czas temu, dawno, dawno temu nagrałem dla Was pierwsze wydanie Völkerballa, bo mamy trzy, przypominam Wam, tak? Pierwsze wydanie jest to oczywiście standardowe, jest tam w zestawie jeden C D oraz jeden D V D. Drugie wydanie było już specjalne, gdzie były dwie płyty D V D oraz jedna płyta C D. No i jest również edycja limitowana, proszę Państwa, czyli właśnie ta, którą widzicie. Jest tutaj dwie płyty C D, dwie płyty D V D oraz książeczka, która ma sto dziewięćdziesiąt dwie strony. Także jest tutaj no nieziemski na pewno przeskok między wydaniem standardowym, a na przykład takim wydaniem limitowanym. Wiadomo, jak kupu-, kupujecie, to kupujcie tylko wydanie limitowane, bo jest to po prostu najbardziej dowalona wersja, jaka by mogła być, tak? Także mam nadzieję, że tutaj pewne kwestie mamy już wyjaśnione. Chcę jeszcze zaznaczyć, że wydanie standardowe oraz wydanie specjalne otwierało się na taki typowy krzyż. Ja Wam to już kiedyś prezentowałem na poprzednim filmie i on się otwierało właśnie w taki oto sposób i taki się robi po prostu plusik, jak to właśnie na przykład logo Rammsteina, tak jak mamy tutaj, e, w tym oto miejscu. Ja ogólnie Wam zaraz pokażę dokładniej tą książeczkę, ten album cały.
Ja też tak ustawiłem swoją kamerę, żeby po prostu ten cały album się mieścił w kadrze, dlatego że album jest potężny, jest naprawdę duży. Wy tego nie zobaczycie, film wam tego nie odda, ale w rzeczywistości jest to naprawdę potężny album. Dużo większy od wydania standardowego i wydania specjalnego, bo mogę wam zrobić łatwe porównanie. Na przykład wydanie standardowe i specjalne rozmiarowo jest takie same i one są powiedzmy jakby tak i tak. Także no widzicie, to jest bydle. Oczywiście edycja limitowana. Proszę Państwa, jedziemy. No i teraz tak. Jeszcze omówimy sobie te wydanie standardowe. W wydaniu standardowym dwie płyty były, w wydaniu specjalnym były trzy płyty, a w edycji limitowanej mamy już cztery płyty. Taki przeskok, moi drodzy. Plus ta sto dziewięćdziesięciodwustronna książeczka. Jest naprawdę tego w cholerę. Na niej się znajdują zdjęcia jak coś. Z różnych tam koncertów z lat dwa tysiące piątego. Z trasy koncertowej są również też zdjęcia, moi drodzy, z Katowic, gdzie Rammstein też koncertował w dwa tysiące piątym w Spodku. Bardzo fajnie, bardzo fajne filmy też były. Można je zobaczyć na YouTubie bez problemu. Polecam zerknąć. Ogólnie ja bardzo lubię Rammsteina z czasów dwa tysiące cztery pięć, bo uważam, że oni moim zdaniem najlepiej się rozwijali w tych latach. Oczywiście teraz też się rozwijają, ale moim zdaniem to był chyba ich jeden z najlepszych czasów. Właśnie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. Nie wiem, to jest moje zdanie. Możecie śmiało się podzielić swoją opinią w komentarzach. Chętnie możemy tutaj podyskutować. Moi drodzy, przechodzimy do omówienia Völkerballa. Oczywiście jest to limitowana edycja. Jest naprawdę tutaj kawał książki, jest to cholernie ciężkie, wam powiem. No i tak się on prezentuje, moi drodzy. Mamy też tutaj naklejkę. I jest tutaj napisane Limited Edition Rammstein Live World Tour. Mamy tutaj sto dziewięćdziesiąt Seiten, czyli tu chyba właśnie chodzi o tą książeczkę. Aczkolwiek powiem wam, że dziwna tutaj jest sytuacja, dlatego że ja ostatnio na przykład czytałem też dyskografię tego albumu i na przykład na takiej stronie Rammstein Wiki, czy Wik, jakoś tak, na pewno chyba kojarzycie tą stronę, yy, było napisane, że tutaj jest sto dziewięćdziesiąt dwie strony, a tutaj okazuje się, że jest na naklejce sto dziewięćdziesiąt. Nie wiem w sumie, o co tutaj chodzi, chyba że oni po prostu okładki nie liczą, no nie wiem. Hmm. Ciekawy temat. Możecie się też tym zainteresować, bo ja wam nie będę się tutaj specjalnie też jakoś rozpowiadał na ten temat, dlatego że to nie jest nic w sumie związane z filmem.
To jest po, po prostu taka ciekawostka, może chodźmy już w tą stronę. No ale dobra, idziemy dalej. No i proszę Państwa, mamy tutaj właśnie te dwie płyty D V D oraz dwie płyty C D. Mamy tutaj sto czterdzieści minut koncertu, który został zarejestrowany w dwa tysiące piątym roku we Francji. Mamy również tutaj sto pięć minut audio, czyli chodzi tutaj o to, że możecie sobie obejrzeć koncert albo odsłuchać w dowolnym nośniku, wiadomo, na C D, jakiś tam wieża czy coś, czy coś w tym stylu. Po prostu macie ten sam koncert, tylko że jeden macie w obrazie M P cztery, a drugi macie w formacie audio. Więc nie wiem, macie gorszy dzień, to możecie sobie posłuchać to na przykład, nie wiem, z, z jakiegoś tam, yy, nośnika, powiedzmy, nie wiem, właśnie wieża, albo możecie po prostu wsadzić płytę do nośnika D V D i oglądać ten sam koncert z obrazem. To jest taka kolejna ciekawostka. No i do tego też, proszę Państwa, dochodzi dziewięćdziesiąt minut filmu dokumentalnego, plus mamy też tutaj, moi drodzy, Japonię, Rosję oraz Anglię i z tego co pamiętam jest nam z tych krajów po dwa wrzucone też jakieś filmy z koncertu. Z Japonii jest chyba dwa albo trzy, z Rosji jest jeden i z Anglii jest chyba cztery, ale tego Wam nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć, bo nie pamiętam, bo już naprawdę też to bardzo, bardzo dawno temu oglądałem. Także tak się naklejeczka, proszę Państwa, prezentuje. Jeszcze chcę powiedzieć na koniec, znaczy na koniec, to jest w sumie dopiero początek. Chcę jeszcze zaznaczyć, że na przykład w wydaniu standardowym oraz w wydaniu specjalnym też właśnie było po tych kilka koncertów z Japonii, z Rosji oraz z Anglii. Co tam jeszcze mieliśmy? Na przykład w wydaniu standardowym, no to wiadomo, w wydaniu standardowym była jedna płyta C D i tam właśnie był też ten koncert z Francji i jedna płyta D V D, czyli też tam był ten koncert z Francji. Pod względem właśnie mm, wersji standardowej i specjalnej niczym się tutaj e, nie różni zawartość, bo tak naprawdę edycja limitowana wyróżnia się w tym, najbardziej właśnie w tym, że są tutaj cztery płyty i mamy tutaj książkę, gdzie jest sto dziewięćdziesiąt dwa zdjęcia, sto dziewięćdziesiąt dwie strony ze zdjęciami. Tak naprawdę edycja limitowana się tym najbardziej różni od tych poprzednich edycji, no i też wielkość. Wielkość jest imponująca. Spójrzcie sobie, jak to wygląda. Tak jest tak, a tak jest tak. Także no jest to, kurczę, kawał książki, naprawdę dobrej książki, że to tak nazwie. No to co, wydanie specjalne to tam też były dwie płyty D V D oraz jedna C D, to też już Wam w sumie mówiłem. No i tutaj mamy dwie C D oraz dwie D V D. No taka jest właśnie różni-, różnica między wydaniami standardowymi, wydaniami specjalnymi i wydaniami limitowanymi, czyli no po prostu to, co Wam tutaj teraz pokazuję. No już mam nadzieję, że teraz, e, dobrze to już jest omówione, bo zależy mi też, żebyście Wy to pojęli, bo na pewno większość z Was pewnie już o tym wie, ale pewnie też znajdą się tacy ludzie, że W ogóle nie mieli pojęcia o tym, że na przykład wyszło trzy różne wydania właśnie Völkerballa, nie? Standardowe, specjalne oraz limitowane. Moi drodzy, myślę, że możemy przejść sobie teraz do omówienia okładki. Okładka prezentuje się w taki oto sposób, moi drodzy. Piękna, taka matowa, czarna. Tak się prezentuje okładka z przodu. Tak się prezentuje, moi drodzy, okładka z boku. Mamy tutaj napisane takimi złotymi literami Rammstein Völkerball oraz mamy tutaj w lewym rogu logo Rammsteina. No i również tak się okładka, znaczy okładka, tak się prezentuje bok tego albumu i to jest właśnie to, co Wam mówiłem. Spójrzcie sobie, ile tu jest kartek. Tu jest sto dziewięćdziesiąt dwie strony do przerzucenia ze zdjęciami. Coś wspaniałego. Nie powiecie, że to jest słabe wydanie. No nie ma szans. Nigdy bym w to nie uwierzył, bo naprawdę tutaj się dużo dzieje. osiemset pięćdziesiąt złotych, proszę Państwa, dałem za to. Nówka folii nieśmigane. No i również też tak się okładka prezentuje, moi drodzy, w tyle. No i tutaj taka pewna ciekawostka. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mój album jest ostreczowany. Tak, ostreczowałem go streczem, dlatego, że kupowałem kiedyś ten album właśnie od tego chłopaka z Katowic. Przed kupnem on mi właśnie powiedział, że ta oryginalna folia, co już z produkcji wyszła, ona po prostu pękła. No i jak widzicie, na przykład w tym oto miejscu albo tutaj, również znajdą się też już takie małe dziurki, gdzie też ta folia zaczyna pękać. Na przykład o też tutaj, możecie sobie zobaczyć, o w tym oto miejscu. No i ostatecznie mnie właśnie e, sprzedający o tym poinformował, że jest taka i taka sytuacja. Mi to specjalnie nie przeszkadzało, bo wiedziałem doskonale, że jak ten album do mnie przyjedzie, ja sobie go ostreczuję. No i tak właśnie jest. Ostreczowałem sobie, proszę Państwa, ten album i w tym momencie, no, że to tak powiem, bardziej może go reanimowałem, bo nie chciałem, żeby mi ta folia popękała dalej. Wiecie? No i to jest właśnie taka historia, dlaczego on jest ostreczowany. A też nie będę otwierał oczywiście tego albumu na tym filmie, dlatego że szkoda mi tego albumu otwierać, bo on jest po prostu zbyt dużo warty. No i też tak sentymentalnie mi go szkoda otwierać, bo on jest mega, mega stary. Mamy również tutaj w lewym górnym rogu kod kreskowy, więc tak to wygląda, moi drodzy, finalnie. Także spoko, zajebista sprawa w ogóle z tym albumem, że się znowu powtórzę yy, dla Was. No jest taka historia właśnie, że on jest ostreczowany, moi drodzy. No ale czy to w czymś przeszkadza? Tak naprawdę nie, bo w tym momencie ja go tak zabezpieczyłem, żeby ta folia mi dalej już nie poszczelała. No i proszę Państwa, z takich ciekawostek, co jeszcze mógłbym Wam powiedzieć o tym albumie? No to co? Jest no zawartość dosyć spora, to już Wam w sumie powiedziałem. Z takich ciekawostek mogę na pewno jeszcze zaznaczyć, że mm, Mamy tutaj taką ciekawostkę i uważam, że ona jest bardzo istotna na tym filmie. Były ogólnie dwa dodruki tego Völkerballa. Możecie też to śmiało wyczytać na internecie. A mianowicie był pierwszy dodruk na około trzydziestu chyba tysięcy takich właśnie albumów wypuścili. No i potem też zrobili mm, kolejny dodruk, dlatego że po prostu no, ludzie chcieli, bo było tak dużo chętnych, że po prostu tego brakło. Bo to miała być właśnie taka limitowana typowo edycja, gdzie puścili to, ale nie w dużym nakładzie, tak? I bardzo tam chyba ludzie ich prosili, żeby zrobili jeszcze dodruk i oni zrobili ten dodruk. No i do czego biję? Biję do tego, że bardzo mnie ciekawi, czy ten album, który właśnie tutaj już mam w swojej kolekcji, czy on jest z pierwszego dodruku, czy z drugiego? Bo to łatwo można by było wywnioskować, bo wystarczyłoby zobaczyć numery, wiadomo, od zera do trzydziestu tysięcy jest pierwszy dodruk, a od trzydziestu tysięcy, od trzydziestu tysięcy zwyż jest, jest już drugi dodruk, czyli bardzo łatwo można by było to sprawdzić. No ale niestety nie sprawdzimy tego, dlatego że musiałbym po prostu tą folię ściągnąć całą i go no, rozpieczętować, tak? I z tego co chyba pamiętam, te numery są albo na ostatniej stronie właśnie okładki, albo tutaj. Od razu jak to pierwszą podniesiemy, on gdzieś powinien być tutaj. No ale tego niestety nie sprawdzimy, bo niestety nie ma jak. Musiałbym go otworzyć, a właśnie tego chciałbym uniknąć i zachować sobie ten album w takiej wersji, jaki tutaj, proszę Państwa, mam. No i zobaczymy. Kto wie, może kiedyś mi coś szczeli do głowy i będę chciał go otworzyć. Na pewno nagram dla Was taki film, bo to by nigdy nie przeszło, żebym ja nie nagrał o tym filmu, jak to otwieram. Bo jest to naprawdę mega, mega rarytas, proszę Państwa. Dlatego też po części szkoda mi tego otwierać. No i jest stare. Mam nadzieję, że rozumiecie. No a kto wie, może kiedyś go nawet sprzedam. Za kilkanaście dobrych lat to może nawet kosztować już blisko dwóch tysięcy złotych. To ja i tak dobrze teraz zapłaciłem za niego, mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty luty, ja dałem za niego osiemset pięćdziesiąt złotych z przesyłką. To już jest tak dobra cena, bo wydaje mi się, że jakbyście chcieli kupić taki album za granicą, na jakichś takich właśnie zagranicznych stronach typu eBay i tak dalej, i tak dalej, to nie wiem, czy byście się za-, zamknęli w tysiącu. To też jest taka dla Was ciekawostka. Także nie ma co tutaj narzekać na koszty, ja na absolutnie nie narzekam, a wręcz przeciwnie, cieszę się, że mam takie coś w kolekcji. Mam nadzieję, proszę Państwa, że wszystko już omówiliśmy sobie na temat tego albumu. Chciałem Wam wszystko pokazać. No mam nadzieję, że dużo zapamiętacie z tego filmu. Mam nadzieję, że też jakieś ciekawostki się dowiedzieliście ode mnie, że mogliście o czymś nie wiedzieć. Dajcie znać w komentarzu. Może Wy macie jakieś fajne ciekawostki, warto się też tak powymieniać, wiecie o co chodzi, nie? Eee, no to co, naklejka była omówiona, okładka z przodu w tyle była omówiona.
Książeczka też, sto dziewięćdziesiąt dwie strony. No widać to zresztą, spójrzcie sobie, jakie to jest grube tutaj, nie? Zdjęcia są przeróżne, są między innymi właśnie z tych Katowic, ze Spodka, z tego dnia koncertu. No dużo by się tutaj działo, jak ja bym to otworzył, naprawdę. Nie wiem, czy ten film by nie trwał około czterdziestu minut, zanim bym to wszystko potwierał, zanim bym to wszystko wam pokazał. No gruby, gruby kaliber tutaj jest, naprawdę z tym Völkerballem. Ja się cholernie cieszę, że mam to już w swojej kolekcji. Moi drodzy, to by było raczej tyle. Jeżeli film się wam spodobał, zostawcie lajka oraz zapraszam was do subskrypcji kanału, do komentowania, wiadomo. No i chcę jeszcze zaznaczyć, że aktualnie zrobimy sobie chwilę przerwy od unboxingu, dlatego że już niebawem w sobotę będę się wybierał na koncert Rammstein symfonicznie. Miałem już wam kiedyś okazję pokazać na moich filmach na YouTubie, jak kupiłem sobie bilety tego właśnie koncertu. Jest to oczywiście w G dwa Arena w Rzeszowie. E, przepraszam, w Jasionce, no ale to Jasionka, a Rzeszów to jest praktycznie zaraz koło Rzeszowa. E, I po prostu no, e, będę nagrywał ten koncert, będę dla Was rejestrował go i pewnie w najbliższym czasie się na pewno skupimy na wrzucaniu tego koncertu, tak? E, to jest bardzo ważna rzecz. No i myślę, że jak sobie już wrzucimy ten koncert cały, jeszcze wrócę do, do Was z tym unboxingiem, bo mam jeszcze Wam kilka na krzyż płyt do pokazania, co nie zmienia faktu, że też wielkimi krokami ta seria się będzie już powoli kończyła, bo wszystko Wam już pokazałem. Jeszcze tutaj kilka płyt mi przyszło na dniach nowych, co nie zdążyłem nagrać, oczywiście jeszcze dla Was to dogram. No i w sumie to tyle, moi drodzy. Tak by sprawa finalnie wyglądała. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie lajka, komentarz, jeszcze raz się powtórzę. Komentarz, lajka oraz zapraszam do subskrypcji. I chcę jeszcze zaznaczyć na sam koniec, że w sobotę będzie premiera właśnie na moim kanale odnośnie tego koncertu Rammstein symfonicznie. Ja ją chyba ustawię na godzinę osiemnastą albo dziewiętnastą na swoim kanale, albo dziewiętnasta trzydzieści, coś takiego, także wyczekujcie ten film, bo będzie naprawdę świetny. Także jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!